<laughs> Witam serdecznie, kochani moi drodzy. <clears throat> Tak pomyślałem, no bo mówię o różnych wspomnieniach i o różnych rzeczach z takich z przeszłości, ale tak opowiem wam troszeczkę o, o tym, jak jest w North Carolinie, jak tu się mieszka i no i takie są te, te dobre i złe strony mieszkania po przeprowadzeniu się z Nowego Jorku. <clears throat> No takie ogólne wrażenia, może nawet te wrażenia, statystyki takie wam podam, no co tu jest. No, North Carolina jest mniejsza od Polski, gdzieś jedna trzecia wielkości. I, no ale mamy tutaj góry i mamy morze. Także mamy obydwie rzeczy, tak jak w Polsce jest płasko, jest wysoko i jest, i jest woda. Także można na plażę pojechać i można w góry pojechać. Są i narty, no i można się wykąpać w, w, w tym, w Outer Banks się nazywają. Tam taki jest bardzo spokojny, ta atmosfera taka, no taka dobra do wypoczynku, no nazwijmy to tak. Nie, nie, nie jest, nie ma takich ludzi, którzy przychodzili na przykład <clears throat> studentów w czasie tego, tego, no spokojnie jest. <laughs> No druga rzecz to chyba pogoda. Muszę powiedzieć o pogodzie ogólnie, bo, no bo tak to mi przyszło pierwsze na myśl, bo dzisiaj śnieg spadł i to jest drugi śnieg w tym roku. Ale przez trzy lata nie było śniegu. Czyli ogólnie mówiąc są, są takie bardzo lekkie zimy. Można by je nazwać zimną jesienią, tak po, po polsku, że to nasza zima to jest wasza zimna jesień. <clears throat> Co jest w tym, w tej zimie czasami kiepskie, bo nie są przygotowani na śnieg, tak jak na dzisiaj. Także automatycznie zamykają wszystkie szkoły, zamykają wszystkie sklepy, zamykają no, ruch, wszystko jest po prostu, zatrzymuje się i musicie z tym się przygotować, no bo wszyscy idą wcześniej do sklepu, wszyscy wykupują. No takie są <laughs> takie sytuacje, jakby się miało zapalić, to tak tutaj reagują na ten, na ten, na ten śnieg. Także no, huragan mieliśmy niedawno, jeden bardzo duży, ale ogólnie nie mamy. Także to był taki ewenement, że, że bardzo tam <clears throat> na zachodzie stanu zniszczyło, bardzo zniszczyło Asheville całe i, i cały ten, ten, ten rejon taki nawet turystyczny. Ale ogólnie to tu tak jak od morza uderzy, czy, czy, czy nawet od środka Stanów, to są taki, tak ogonem zamiecie ten huragan, tak to można nazwać, że tak tam da troszkę wiatru, trochę deszczu, ale nie ma e, e, takich no, no, olbrzymich strat, żeby, żeby się było trzeba bać tych, tych huraganów naszych. E, w co jest tu? Ogólnie jest uznawany ten stan za, za tani. Tani znaczy, że stać jeszcze ludzi kupić tutaj niektóre rzeczy, na przykład no tu, gdzie ja akurat mieszkam, jest drogo, w Raleigh i w, i, i, i w okolicy to jest taki Triangle tu się nazywa, jest po prostu dużo, dużo płatnych płac, prac i ponieważ dużo ludzi przyjeżdża do pracy i dobrze zarabia, no to automatycznie wszystko idzie do góry, także ogólnie Raleigh i tutaj dookoła tak jest no, drogo i tak samo Charlotte. Charlotte jest bankowość, bardzo dużo bankowości, tam jest tych centralnych, tak jak Bank of America ma tam swoje te headquarters, to, to tam jest drożej, no i, i wszystko już idzie, winduje do góry, ale ogólnie, ogólnie tu sobie gdzieś zapisałem, zaraz wam powiem, jaka jest średnia e, e, domu tutaj, gdzieś miałem zapisane, ale nie, nie widzę. trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy to jest przeciętna cena jednego do, za dom, taka pośrodku. Podczas gdy w Ameryce ogólnie w Stanach Zjednoczonych jest czterysta dwadzieścia, czyli jest, no jak poszukać gdzieś w takim mniejszym miasteczku, czy troszkę dalej od dużego miasta, to można znaleźć no takie tańsze, powiedzmy, miejsce do, do życia niż, niż, niż w innych stanach. <clears throat> Tak samo jest, podatki są niższe, także te podatki od, od domów, od, od wszystkiego są po prostu niższe niż w innych miejscach. No i tak, i dalej mówiąc z własnego przykładu, ponieważ ja jestem w, w, mieszkam w takim miejscu, co no akurat te wszystkie domy bardzo poszły do góry, to moje podatki bardzo się podniosły, ale ogólnie, no powiedzmy, New Jersey jest najdroższym stanem w tej chwili, jeżeli chodzi o podatki, to gdzieś trzykrotnie większe są niż tutaj. Także tak w New Jersey property za, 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 za dom przeciętny podatek jest sześć tysięcy siedemset, a u nas jest dwa tysiące sto. Taki przeciętny, za przeciętny dom. Także oczywiście idzie do góry jak większy, droższy dom i, <clears throat> i, i, no i taniej jak tańszy, no ale to takie, takie przeciętne są. No jeżeli chodzi właśnie o pracę, no to tak jak, tak jak mówiłem, w, w tutaj w Raleigh i, w, i dookoła mnie jest, jest więcej i łatwiej o pracę i dobrze płatną, no ale wszystko jest droższe. I tak samo w Charlotte. <clears throat> Jeżeli chodzi o jedzenie, ja ogólnie jestem rozczarowany jedzeniem, ale może dlatego, że lubię różne inne spróbować też jedzenia, tak jak włoskie, czy, czy chińskie, czy no to są, ale nie są tak dobre jak w Nowym Jorku. Także mają, ale ta jakość nie jest taka sama. Za to bardzo się chwalą, no i mają dobre dosyć tutaj te miejscowe, te wszystkie kury, wszystko co, co w tłuszczu się zamacza. Wszystko co niezdrowe to mają bardzo dobre, zwłaszcza barbecue, wszystko z grilla, mają <clears throat> sosy takie specjalistyczne, dzieli się to praktycznie na trzy rejony, także niektóry jest na podstawie tam musztardy, jeden jest na podstawie czegoś innego, także ta, każdy się chwali, że ma lepszy, no ale to zależy kto co lubi, także tu taka jest niemalże wojna na te, na te sosy. No ale to, to, to mówię, ogólnie ja no, nie jestem za bardzo taki, żeby jeść na zewnątrz, wolę w domu sobie ugotować niż iść do restauracji. I tak tu się chwalą, ale ja tak osobiście nie, nie zauważyłem aż takiego e, takiej jakości tego jedzenia. Za to muszę przyznać, że chociaż nie piję alkoholu ogólnie, ale lubię piwko wypić czasami. Mój syn za to jest koneserem piwa i, i bardzo, bardzo no, lubi wypróbować różne piwa i wycenia, ocenia te piwa i, i tam się tak angażuje w takie, w takie rzeczy. Także chodzę czasami z nim, jak pójdziemy na, na, do właśnie do browaru takiego, gdzie robią piwo, no to jest rzeczywiście można znaleźć dobre piwo i jest dużo takich miejsc i są fajne, często z, z muzyką na żywo, e, przyjemne takie właśnie, gdzie można rodzinę całą przyprowadzić, bo to jest normalne, psa i wszyscy siedzą, po prostu się bawią, piją piwko tak na luzie, nie, nie, nie ma jakiegoś alkoholizmu ani pijaków. Bardzo przyjemna atmosfera, także to, to bardzo polecam w North Carolinie. Dla młodszych ludzi, bo ja się nie interesuję sportem, ale sport też w North Carolinie jest, w Północnej Karolinie bardzo tak rozwinięty, można powiedzieć. Co to znaczy? Na przykład jest, no zespół jest futbolowy amerykański N F L jest w Charlotte. Mamy tam też pił-, w piłkę nożną zespół. Mamy, mamy bardzo mocne tutaj te zespoły takie <clears throat> studenckie, bo są tak jak Duke i te inne, to, to są bardzo mocne i, i bardzo dużo ludzi chodzi i się angażuje w to, interesują się w tą koszykówkę. No i koszykówka też jest, mamy w N B A w Charlotte jeden zespół. No i co jest bardzo duże, to wyścigi samochodowe, czyli NASCAR, nie? No dużo ludzi się nie interesuje i nie wie, co to jest i jak to działa i myślą, każdy myśli, ja też tak myślałem, że to no, no w kółko jeżdżą, nie? W kółko, w kółko, w kółko. Ale jak się pójdzie, naprawdę jest bardzo interesujące miejsce i interesujący sport i no i miałem dużą przyjemność, a poszedłem tylko tak, żeby zobaczyć. Chodziłem też tutaj z synem, bo syn bardzo lubi, chodziliśmy na małe takie tory wyścigowe i też są bardzo interesujące i też są, jest bardzo przyjemne takie wyjście, żeby sobie pójść i zobaczyć, jak oni się ścigają. Co jeszcze tutaj jest? No trzeba powiedzieć, że dużo ludzi się wprowadza do, do North Carolina, czyli to takie trochę negatywne, no bo no zwiększa się, nie? Populacja bardzo, tak dziesięć procent na rok, ja myślę, albo więcej. W tym roku nawet będzie chyba dwadzieścia procent. Także ten stan przyciąga ludzi i, no i, i będzie ciaśniej i będzie drożej pewnie przez to i no, no, no ma swoje takie negatywne, negatywne strony. Także no tak to, to było takie trochę chwalenie, nie? Co tutaj jest. E, Teraz powiem, co, co, nie, co nie bardzo jest dobre. <laughs> Tak jak mówiłem, że świetna pogoda, bo słabe zimy i ten. No to powiem wam teraz, ta pogoda może być troszkę uciążliwa. Także latem na przykład wilgotność powietrza jest duża.
Jak ktoś jest otyły, <laughs> to będzie zapocony jak nie wiem. Także lato jest gorące, wiecie, trzeba mieć parasolkę gdzieś jak na zewnątrz, czy, no, jest, jest ciepłe lato. Także jak ktoś nie lubi, to za dużo może być tego, tego ciepła. Co jeszcze? Alergie. Jak ktoś ma alergię, wiecie, wiosną ten polen, nie wiem jak się po polsku nazywa, te, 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 te pyłki, to są tak drażliwe i tak, bo moja synowa ma. Po prostu no, jak jest ktoś alergiczny, to, to jest bardzo niewygodne, te, prawie cała wiosna. I też jest takie trochę niewygodne, bo są takie okresy, że te, te, te pyłki tak osiadają, że po prostu samochody, wszystko jest pokryte taką warstwą, warstwą tych pyłków, wiecie? Także to jest takie, no takie nie, nie za przyjemne, jeżeli chodzi o, o North Carolina. I do tego, jeżeli chodzi o, o no takie różne <laughs> takie rzeczy jak, jak no pająków dużo jest, żmij, jadowitych żmij. Mój syn dalej walczy z Copperheads, ma, ma, ja nie mam akurat, ale są te, ja mam te takie gardens, czyli takie pożyteczne, to, to, to są. Także ja nie mam z czym walczyć, ale, ale syn walczy z tymi jadowitymi i mu przychodzą tam pod, pod, pod garaż gdzieś. Także parę razy już, już miał kłopot z tym. U mnie jeden sąsiad mi raz powiedział, że u niego było, nie da, już teraz po sąsiedzku, że miał też te, te, te jadowite, ale ja nie widziałem u siebie i nie, ja osobiście nie miałem kłopotu. Poza tym sprayowałem dookoła domu zazwyczaj sam, a <clears throat> ostatnio jak, tak jak żona zaczęła chorować, to bardziej to nie miałem czasu, to wziąłem firmę i no niedrogo mi to ktoś przychodzi i, i co, co, tak co trzy cztery miesiące mam chyba przychodzą i nie mam żadnego kłopotu, nie mam nic w domu i nie mam nic dookoła domu, nic nie widzę, żadnych, także nie, no żyję tak spokojnie, jeżeli o to chodzi, ale ogólnie North Carolina ma tych różnych takich właśnie no, prusaków i takich innych zwierzątek i bardzo jadowite komary, co też nie mam kłopotu tutaj akurat ja nie wiem, czy dlaczego nie, nie, osobiście nie miałem dużego jakiegoś takiego ataku od komarów, ale na, bardzo dużo ludzi narzeka na komary, także są całe takie pomieszczenia robione przy, przy domach za siatką, żeby można było siedzieć na zewnątrz, a żeby siatka była. Także to jest takie, takie negatywne, no, negatywna rzecz, nie? Szkolnictwo, więc są bardzo dobre szkoły wyższe, czyli uniwersytety, no tak jak Duke, czy, czy, czy nawet te stanowe tutaj są, są rzeczywiście na wysokim poziomie. Za to te szkoły poniżej tego, od szkoły średniej w dół, to zależy, gdzie się mieszka, bo jednak Nie mają za, za dużych funduszy i w tych gorszych dystryktach nie jest za wysoki poziom w tych szkołach, powiem wam. Także mu, tak jak mój syn kupował dom, to kupował, dokładnie wiedział, gdzie chce kupić, bo chodziło o szkoły dla dzieci. I teraz będzie kupował większy dom i tak samo szuka tylko tam, gdzie jest dobra szkoła, bo niestety nie wszędzie są dobre szkoły i trzeba zapłacić więcej za dom i więcej w podatkach, żeby ta, ta szkoła była w tym dokładnie dystrykcie, żeby te dzieci miały no, dobrą tą edukację, nie? Także to jest takie e, no, trochę negatywne. I co jeszcze jest? Warto powiedzieć, ogólnie stan, stan, trzeba powiedzieć, to jest tak zwany swing state, czyli raz głosuje na tą stronę, raz na tą, czyli niby pół demokraci, pół republikanie, pół e, tak, pół tak, ale większość, zwłaszcza poza dużymi miastami, to jest bardzo konserwatywna i myślenie jest konserwatywne. Także jeżeli pojedziecie do takiego miasta, takiego jak tutaj Durham niedaleko ode mnie, czy, czy tam w górach ten, ten Asheville, takie, są takie miejsca, gdzie, gdzie ci nowocześniejsi ludzie mogą się tam znaleźć. A ogólnie, jeżeli nie macie takich poglądów troszkę staroświeckich, staroświeckich i konserwatywnych, to raczej tutaj większość populacji to tak was, no, nie, nie będzie się z wami zgadzała, powiedzmy. Tu, gdzie ja mieszkam, jest bardzo mieszane, bo na przykład mam sąsiadów hinduskich, oni zazwyczaj są troszkę bardziej na lewo. Mam białych sąsiadów gdzieś z północy, co się sprowadzili, co są też na lewo, a drugich mam bardzo blisko, co są totalnie na prawo, także taka jest mieszanka wszystkiego, wiecie. I dosyć dobrze, bo to jest przyjemne takie, taka, no nie jest to zajadliwe tutaj, tak nie widać tutaj w tym, w tej North Carolinie, żeby, żeby ci ludzie tak na siebie coś tam, nawet chodzę na, na wybory, jak byłem prezydenckie, no to i ci stoją, i ci stoją tam, wiecie, przed, przed, przed tym i, i wchodzą wszyscy i, i nie, nie widać zażartości żadnej ani takiego. Nie widziałem tutaj, nie, tak jak w innych miejscach. Nowy Jork chyba jest dużo, ponieważ jest bardzo jednostronny, to widać to bardziej. Także to jest dobra strona, że można być pod tym względem kim się chce i, i to nie przeszkadza za bardzo. No i o, to chyba taki skrót, no. Tak myślałem, może, <laughs> może was zainteresuje, jak wam powiem dokładnie, jak ja to widzę tutaj, wiecie, w tym, w tym stanie, w North Carolina, w północnej Karolinie, <laughs> jak się żyje. Jakbyście mieli więcej pytań, to, no, to, to mogę coś wam dorzucić. A, a to taki informatyczny dzisiaj odcinek. No. <laughs> Trzymajcie się, ludzie. Na, na ten, zobaczcie, nie wiem, czy widać właśnie śnieg z tyłu. Poczekajcie, pokażę wam przez okno. Widać? Nie widać nic. No to tyle. <laughs> Ciao, bambinos. Trzymajcie się.